Radny Hekiert, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo, panie burmistrzu. Mam parę pytań. Pierwsze dotyczy sprawy wiaduktu. Chciałem zapytać, co od ostatnich wydarzeń, mam na myśli tutaj moją korespondencję z panem w sprawie budowy wiaduktu na ulicy Wojska Polskiego, ewentualnie ulicy Chrobrego, a także spotkania posłów, 8 posłów, którzy byli w mieście Szamotuły. Chciałem zapytać, co w tym czasie dokonał pan w sprawie ewentualnej budowy wiaduktu? Czy były jakieś prace poczynione w tym kierunku?
Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, jeżeli ci posłowie mają konkretne propozycje wsparcia i pomocy, to ja zapraszam, bo jestem tu 10 lat <clears throat> i o wiadukcie, o obwodnicach mówi się dużo, <clears throat> natomiast niektórzy tylko mówią. My przeszliśmy od słów do czynów i na tą chwilę, tak jak Państwo wiecie, jest w trakcie realizacja koncepcji zachodniej obwodnicy, przepraszam, wschodniej obwodnicy Szamotuł, realizowana przez Urząd Marszałkowski. Obwodnica została w ostatnich dniach wpisana w program zagospodarowania przestrzennego województwa wielkopolskiego. Zostało zlecone badanie warunków środowiskowych przebiegu tej obwodnicy, a my będziemy zabiegać o to, w tej chwili są sporządzane odpowiednie pisma do budżetu Urzędu Marszałkowskiego o wpisanie do projektu budżetu środków przewidzianych na realizację projektu tej obwodnicy. I uważam, że to jest lwia część tych czynności, które zmierzają ku rozwiązaniu problemów komunikacyjnych w mieście i gminie Szamotuły.
Radny Hekiert. Radny Łączkowski.
Ta wymiana <clears throat> poglądów przed chwilą, postaw skłania mnie do tego, żeby przeprowadzić w tym momencie taką drobną, szybką ankietę, jeśli Państwo pozwolą. Mam pytanie do wszystkich siedzących tutaj o to, czy jeżeli ja zorganizuję kolejne spotkanie z właśnie uskonstytuowanymi posłami naszego okręgu, poszerzone o przedstawicieli Ministerstwa Infrastruktury, o przedstawiciela PKP w sprawie rozwiązań komunikacyjnych Szamotuł, czy stawicie się na tym zebraniu? Czy będziecie sami, wesprzecie mnie, przyprowadzicie osoby odpowiedzialne za inwestycje, za planowanie budżetu i tak dalej? Jeżeli można, to może Państwo by podnieśli na moment rękę, żebym ja się mógł zorientować, kto jest za takim działaniem, czy w ogóle chce tego.
Ze strony władzy wykonawczej nie widzę zainteresowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, proszę.
Proszę Państwa, jestem w stałym kontakcie z parlamentarzystami, którzy angażują się, szczególnie niektórzy, w problem komunikacji Szamotuł. I tu nie ma powodów, żeby organizować czy spotykać się w jakimś innym, kolejnym trybie, bo ten kontakt od wielu lat jest on bardzo dobry, tylko tak jak powiedziałem, z niektórymi nie wszyscy są zainteresowani rzeczywistym angażowaniem się w problem i ci, którzy chcą, są w tym temacie, wspierają i cały czas jesteśmy w trakcie pewnych ustaleń, rozmów i załatwiania tej trudnej dla Szamotuł sprawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.